Witam Państwa. Moim dzisiejszym gościem jest Jan Artymowski, sekretarz generalny Stronnictwa Demokratycznego. Witam Pana.
Dzień dobry.
Był Pan związany ze Stowarzyszeniem Młodzi Demokraci, na początku Unia Wolności, potem Platforma Obywatelska. Wielu czołowych polityków tam zaczynało. Jak wyglądała Pana droga?
To prawda, Młodzi Demokraci mają już swoją historię na polskiej scenie politycznej. Bardzo wiele osób, które zajmuje albo zajmowało do niedawna bardzo ważne stanowiska w państwie, ma swoją historię także w tym stowarzyszeniu. Ja także się tym szczycę, że byłem członkiem, a później szefem Młodych Demokratów, a zaczynałem tak jak przeważnie większość młodych aktywistów politycznych, zaczynałem od pracy w kampanii wyborczej. W dziewięćdziesiątym piątym roku zgłosiłem się jako wolontariusz do kampanii wyborczej Jacka Kuronia, który wtedy był kandydatem Unii Wolności na prezydenta i tak się zaczęło.
Był Pan jednym z najdłużej rządzących tym stowarzyszeniem. Czy to już była twarda polityka?
To bywała twarda polityka, przy czym ona była jednak zasadniczo inna od tej, którą obserwujemy teraz. To była jednak polityka, w której, pomijając spory, które także wewnątrz tej organizacji się toczyły, w tych sporach zwykle jednak o coś chodziło. W tej chwili y, polityka to jest tak naprawdę walka plemion, czy to międzypartyjnych, czy to wewnątrz tej samej partii. To już jest, mimo że tak samo się nazywa, coś dalece innego niż to, z czym miałem do czynienia wtedy.
Jak sprawdzał się wtedy tandem Sławomir Nowak-Jan Artymowski? Chyba nie jesteście teraz przyjaciółmi.
Rzeczywiście współpracowaliśmy długo, wiele lat. Ja byłem u niego sekretarzem generalnym, potem zostałem jego następcą. I ten czas współpracy wspominam dobrze. Nie mogę powiedzieć, żebym miał jakiekolwiek powody do narzekania. Mieliśmy dosyć jasny podział ról. Sławek zawsze był mistrzem robienia dobrego wrażenia i to mu wychodziło znakomicie. Ja byłem bardziej do roboty. No i ten tandem działał aż do czasu, kiedy mm, zostaliśmy wyrzuceni z Platformy, ja i moi koledzy, a Sławek uznał, że y, y, od więzów koleżeńskich, które nas łączyły, ważniejsze jest to, żeby y, robić karierę. No i rzeczywiście ją zrobił.
Przejdźmy na chwilkę do, do innego tematu. Jaka jest Pana opinia na temat radykalnych ruchów? Chodzi mi tutaj o formację Janusza Palikota, Korwina-Mikke czy Ruchu Narodowego.
Bez wątpienia te ruchy mają swoje miejsce w Polsce, co pokazują wyniki ostatnich wyborów, ale też widać, jak bardzo niestałe są sympatie i uczucia wyborców radykalnych, którzy potrafili przerzucić swoje poparcie z partii dosyć jednak lewicowej, jaką jest partia, czy była partia Janusza Palikota, do partii skrajnie prawicowej, jaką jest partia Korwin-Mikke. W związku z tym, no, bez wątpienia ten ciągle problemy, z którymi się Polska mierzy, bezrobocie, bieda, one będą powodować i zniechęcenie ludzi do tej polityki, jaką widzą obecnie, do tych kłótni, do tych sporów, do tych awantur, które bez przerwy y, widzą y, w telewizji czy czytają o nich w gazetach, to bez wątpienia będzie ludzi, przynajmniej część, popychało do partii, które są radykalne, które obiecują łatwe, proste i szybkie rozwiązania. No ale jak pokazują, jak pokazuje przykład chociażby partii Janusza Palikota, to są zwykle jednak partie sezonowe. W związku z tym trzeba się przyzwyczaić do tego, że partie radykalne będą, ale na razie w Polsce nie mamy takich problemów jak w Grecji, czy we Francji, czy w Hiszpanii, gdzie być może już bardzo niedługo te partie będą rządzić. Tak już się dzieje w Grecji. Bardzo możliwe, że w najbliższym czasie tak się będzie działo w Hiszpanii czy we Francji.
Wy jednak mimo tej sezonowości tych partii współpracowaliście z Palikotem.
Myśmy współpracowali jako Stronnictwo Demokratyczne z Twoim Ruchem, ale nie, nie tylko z partią Janusza Palikota, z całym szeregiem innych organizacji i partii, które stworzyły koalicję Europa Plus pod patronatem prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Byliśmy przekonani i do tej pory jestem przekonany, że ta formuła, ten pomysł miał szansę na sukces, miał szansę na wprowadzenie posłów do Parlamentu Europejskiego i miał szansę stać się zaczątkiem czegoś nowego na polskiej scenie politycznej. Niestety, moim zdaniem, fatalnie przeprowadzona kampania wyborcza i pewne istotne błędy, które się pojawiły po drodze, spowodowały, że ten pomysł nie wypalił. Ale to raczej realizacja tego pomysłu, a nie sam pomysł był wadliwy.
Wróćmy na chwilkę do Pana. Jest Pan aktywny w polityce już dwie dekady. Jacy ludzie przychodzą i działają w polityce i jak to się zmieniło na przestrzeni tych lat?
To się zmieniło dosyć zasadniczo. Wydaje mi się, że w latach dziewięćdziesiątych i jeszcze na początku tego wieku mieliśmy z mojej perspektywy do czynienia z bardzo liczną grupą ludzi, którzy przychodzili do politycy, do polityki ze względów ideowych, których pociągało w polityce to, że mogą mieć wpływ na e, zmienianie rzeczywistości, że mogą mieć wpływ na realizację swojego programu. W tej chwili e, widzę i obserwuję, szczególnie w przypadku Platformy Obywatelskiej, która stała się taką bezideową partią władzy, która mieści w sobie zarówno osoby pokroju Mariana Krzaklewskiego, jak i osoby pokroju da- Dariusza Rosatiego. Czyli od dawnego A W S u do dawnego P Z P R u. To jest tak naprawdę w tej chwili Front Jedności Narodu, do którego ludzie, oczywiście nie wszyscy, ale w większości, jak ich obserwuję, idą przede wszystkim po to, żeby zrobić karierę. E, oczywiście sama chęć zrobienia kariery nie jest niczym zdrożnym, ale w tym przypadku bardzo często nie wiąże się to z żadnymi przekonaniami, czy z chęcią realizacji jakiegoś programu, ale po prostu sama kariery, sama kariera dla kariery. I to jest trend oczywiście bardzo niedobry, dlatego że to sprzyja powstawaniu partii wodzowskich. Tak naprawdę w Polsce dwie główne partie to są partie wodzowskie, w których tak naprawdę zanikła jakakolwiek wewnętrzna dyskusja, jakiekolwiek spory ideowe, programowe, światopoglądowe, tego nie ma. Liczy się tylko wódz i w związku z tym ci, którzy chcą robić tam kariery, muszą się do tego wodza dostosować, często muszą być jego klakierami, muszą być na jego dworze i wtedy ich szanse na zrobienie tej, tej, tej kariery wzrastają. W związku z tym tendencje, które zachodzą na polskiej scenie politycznej przez ostatnie lata, idą niestety w złym kierunku.
Jaki jest Pana zdaniem wpływ mediów na to, co, co dzieje się na scenie politycznej?
Wpływ mediów jest dwojaki. To znaczy z jednej strony media, które w sposób naturalny, oczywisty powinny kontrolować władzę, powinny patrzeć władzy na ręce. Odnoszę wrażenie, że szczególnie w przypadku tej władzy, czyli władzy Platformy Obywatelskiej, robią to w stopniu dalece niewystarczającym. Moim zdaniem Platformie, mówiąc krótko, uchodzi na sucho to, co innym, to za co inne partie były przez, by przez media skrytykowane, żeby nie powiedzieć zjedzone. I tutaj media ciągle stosują wobec Platformy taryfę ulgową, dając się niejako wpisać w ten schemat, który mówi, może ta Platforma nie jest taka świetna, ale lepiej nie róbmy jej krzywdy, bo po nim będzie tylko gorzej, czytaj PiS. To powoduje moim zdaniem do paraliżu tej kontrolnej funkcji mediów.
I to jest tendencja niedobra. Niedobra nie tylko dla sytuacji w Polsce, ale ona jest niedobra w ogóle dla standardów demokratycznych, ponieważ bez kontroli mediów tak naprawdę ciężko jest mówić o demokracji w pełnym tego słowa znaczeniu. No i z drugiej strony media, szczególnie w dobie mediów elektronicznych, w mediów, które kochają obrazki, które kochają informację krótką i które żywią się skandalami, tak naprawdę sprzyjają temu, że ta polityka robi się coraz bardziej miałka. Media nie oczekują poważnej debaty. Główne programy publicystyczne w Polsce, i to niezależnie od stacji radiowej czy telewizyjnej, nie polegają na tym, żeby zapraszać się osoby, które mają coś interesującego do powiedzenia. Zaprasza się głównie osoby, które po pierwsze wzajemnie się nie lubią i po drugie, które potrafią mówić ostrym językiem. Z punktu widzenia wydawców i prowadzących te, te programy, im bardziej dyskusja jest ostra, im bardziej ci dyskutanci się obrażają, tym lepiej, bo wtedy oglądalność rośnie i słuchalność rośnie. Natomiast z prawdziwą dyskusją czy debatą nie ma to oczywiście nic wspólnego. To powiedziawszy, oczywiście chcę stwierdzić, że daleki jestem od tego, żeby wszelkie bolączki czy wady naszej demokracji zrzucać na media. Ale media mają w tym jednak swój udział, dlatego że są bardzo istotną częścią każdej demokracji, w tym także polskiej.
Media społecznościowe. Myśli pan, że mają szansę dołączyć do tak zwanej czwartej władzy? Jest pan dosyć popularny na Twitterze.
Moim zdaniem już dołączają. Znaczy coraz więcej blogerów, komentatorów internetowych ma jeszcze może nieporównywalny wpływ do, czy siłę zasięgu do tego, co mają media tradycyjne, ale bez wątpienia siła, zasięg oddziaływania mediów społecznościowych już w Polsce widać, że jest duża. Jestem przekonany, że będzie rosła bardzo szybko i że już wkrótce to będą pełnoprawni uczestnicy rynku medialnego.
Wracając do pana. Ostatecznie rozstał się pan z Platformą w dość głośnych okolicznościach. Jak to się stało, że z tak liczną grupą działaczy zostaliście wypchnięci z partii?
Cóż, no, to jest związane z tym procesem tworzenia się partii wodzowskich. Platforma właśnie mniej więcej wtedy, kiedy zacząłem popadać w niełaskę u ówczesnego szefa Platformy Tuska, właśnie tworzyła się, czy przeradzała się z partii demokratycznej, jaką była u swojego początku, w partię wodzowską. Ja nie miałem ochoty się wpisywać w, w partię wodzowską. Miałem własne zdanie, które no, na moje nieszczęście potrafiłem i chciałem głośno mówić. No i skończyło się to dla mnie źle. Ale szczerze mówiąc nie żałuję tego, dlatego że mimo, że Platforma jest partią władzy i być może pozostając w Platformie miałbym także współudział w sprawowaniu tej władzy, to pozostawanie w partii, która tak naprawdę ze swoim programem, z jakim powstawała, nie ma już nic wspólnego, a jest już tylko związkiem zawodowym polityków, którzy kurczowo trzymają się stołków, pozostawanie w takiej partii nie było tym, czym chciałbym się zajmować. Wolę być tu, gdzie jestem, niż w partii władzy, która już pozostaje tylko partią władzy.
Był pan bardzo młodym, obiecującym politykiem. Myśli pan, że jeszcze odegra swoją życiową rolę?
Mam nadzieję, że obiecujący jestem nadal, chociaż nie mi to oceniać. Polityka to jest profesja, która wymaga bardzo dużo cierpliwości. Warto pamiętać, że tytani polskiej sceny politycznej, którzy zdominowali ją przez ostatnie lata, czyli Donald Tusk i Jarosław Kaczyński, przez lata byli na całkowitym marginesie polskiego życia politycznego, byli w zasadzie nieobecni w głównym nurcie polskiej polityki. Musiało płynąć bardzo wiele czasu, żeby oni do tej polityki, do głównego nurtu powrócili. Być może ze mną będzie podobnie, być może nie. To czas pokaże. Na pewno to, co mnie ostatnie lata nauczyły, to dużo pokory i dużo cierpliwości, co tylko robi dobrze.
Stronnictwo Demokratyczne ma siedemdziesiąt pięć lat. Pełno w nim młodych ludzi. Czy to są młodzi przegrani polskiej polityki?
To są ludzie częściowo po przejściach, ale jest też bardzo wiele ludzi, dla których Stronnictwo Demokratyczne jest pierwszą partią. To są ludzie, którzy nie odnajdują się w tym schemacie polskiej polityki, która jest podzielona i rozdarta właściwie nie konfliktem, tylko wojną między Platformą i PiS-em. I to są ludzie, którzy uważają, że Polsce potrzebna jest umiarkowana, rozsądna partia centrowa i liberalna. I to jest ten projekt, który mozolnie, powoli budujemy i który, mam nadzieję, już bardzo niedługo będzie pełnoprawnym uczestnikiem życia publicznego i będziemy mogli wreszcie przełamać ten szkodliwy przede wszystkim dla Polski duopol Platformy i PiSu.
Czy w takim razie są już jakieś plany na najbliższe wybory parlamentarne albo prezydenckie?
Te plany są już w fazie krystalizacji i mam nadzieję, że bardzo szybko będziemy mogli ogłosić formułę naszego uczestnictwa zarówno w wyborach prezydenckich, jak i parlamentarnych.
Na zakończenie rozmowy bardzo proszę, ostatnie zdanie.
Przez ostatnie dwadzieścia pięć lat Polska osiągnęła ogromny sukces, ale wiele rzeczy pozostało jeszcze do zrobienia, bo polskie reformy stanęły w pół drogi. Dlatego Balcerowicz musi wrócić.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu.